Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Te rekolekcje zaczynamy bardzo niezwykłym znakiem. Towarzyszy nam pewien niezwykły symbol. I nie chodzi mi tutaj w ogóle o to, że 3 kwietnia spadł śnieg. Chodzi mi o krzyż. Jesteśmy w takim momencie Wielkiego Postu, że oto w tę niedzielę zasłaniamy krzyże. Krzyż. Normalnie to jakoś staramy się go manifestować, okazywać. Wieszamy go w domu, nad drzwiami, w kuchni. Obecny jest w kościele, w tylu miejscach. Nosimy go na piersiach. Jasny, czytelny znak. Jestem chrześcijaninem. A dzisiaj? Dzisiaj go zakrywamy. Kiedy firmy starają się stworzyć jakieś logo, jakiś symbol, znak rozpoznawczy, to zawsze starają się, żeby miał jak najbardziej pozytywny przekaz, żeby budził pozytywne emocje. A tutaj trochę się już z krzyżem opatrzyliśmy, ale to człowiek konający na strasznym narzędziu tortur. To jest ostatnia rzecz, która może się pozytywnie kojarzyć, która może budzić jakieś pozytywne odczucia. Na nas to już nie robi wrażenia, ale dla ludzi, którzy są spoza naszej kultury, którzy nie znają tego ciężaru gatunkowego, to jest szokujące. To jest ostatni znak, z którym można chcieć być kojarzonym. Zasłaniamy krzyże, żeby odsłonić je w Wielki Piątek, żeby zobaczyć tą wielką agonię, mękę Jezusa, jakby odkryć ją na nowo. Chociaż przez lata ten symbol zasłoniętego krzyża różnie był interpretowany. Wiecie, kiedyś krzyże były niesamowicie bogato zdobione. Były wykonane ze szlachetnych materiałów, wysadzane drogimi kamieniami. W tym momencie Wielkiego Postu, kiedy tyle mówimy o wyrzeczeniach, o jakiejś skromności, Może też był zasłonięty wyrazem tego, żeby nie sycić tak oczu, żeby czegoś sobie ująć, pewnej skromności. Później był czas, kiedy Jezusa na krzyżu nie przedstawiano w agonii. Nie. On był przedstawiany jako zwycięzca śmierci. On stoi twardo, silnie, ma rozłożone ramiona. Krzyż stanowi jakby tylko tło dla jego triumfu. To nie jest człowiek, który umiera. To nie jest człowiek, który ginie. Nie. To jest triumfujący Jezus. Jezus pełen życia. Jezus zwycięzca. Może zasłaniano wtedy krzyż, żeby zasłonić ten triumfalny wymiar, żeby skoncentrować się może i zwrócić uwagę na jego mękę. Chociaż popatrzcie, jak wielkie przesłanie niosło odsłonięcie takiego krzyża w Wielki Piątek. Dla tych chrześcijan było jednoznaczne, że Jezus, który jest na krzyżu, Jezus, który na krzyżu umiera, On od razu zwycięża, On zmartwychwstaje. W momencie śmierci jest pełen życia, jest dawcą życia. W momencie porażki jest zwycięzcą. Bóg, który objawia nam prawdę o zmartwychwstaniu, że zmartwychwstał i że my zmartwychwstaniemy. Prawda. A jaka jest prawda o tej cudzołożnej kobiecie? Prawo mojżeszowe stanowiło bardzo, bardzo jasno, że pochwyconych na cudzołóstwie czeka kara śmierci, czeka kamieniowanie. Tamto prawo wyznaczało bardzo konkretne normy moralne, bardzo restrykcyjne. One dokładnie pilnowało różnych elementów życia. Tam nie było rozbicia na prawo cywilne i kościelne. Nie. To było jedno prawo, które układało i porządkowało życie całej wspólnoty. Po coś było, miało jakiś sens. Broniło <laughs> tego małżeństwa. I to za taką cenę, za taką karę. Kiedy więc ta kobieta decyduje się na grzech, ona ma dokładnie świadomość tego, co może ją czekać. I tutaj zgrzyt, bo słyszymy tylko o kobiecie. To gdzie więc jest ten jej partner, towarzysz tego grzechu?
Może uciekł. Może był silniejszy, może nie był u siebie. Był na tyle sprawny, że się wyrwał. A może to byli jego znajomi, koledzy, którzy pozwolili mu uciec, którzy doskonale wiedzieli, co go czeka. Tylko co ona teraz musi czuć? Nie? Ta, która ma być właśnie skazana na śmierć. Patrzcie, ile ona zainwestowała w tą relację, nie? Patrzcie, jaką cenę potencjalnie będzie musiała zapłacić. Ona naprawdę musiała go kochać, będąc świadoma, co jej grozi. I pewnie teraz bije się z myślami. Gdzie on jest? Dlaczego uciekł? Czemu nie zrobi czegoś, żeby mnie ratować? Albo przynajmniej czemu nie będzie teraz honorowo ze mną? Albo jak chciał być tak blisko mnie i mówił, że był, no to może powinien być do końca. Może powinien przyjść teraz i chociażby mnie pocieszyć, wesprzeć. Może razem, ale w tej śmierci, w tej karze, ale razem. Może ona musiała myśleć, jaka ja głupia byłam. Ale się dałam zwieść. Ale ja byłam naiwna. A nie jest to trochę historia każdego z nas? Masz świadomość tego, że grzech do niczego dobrego cię nie będzie prowadzić. Masz świadomość tego, że pobłądzisz, że konsekwencje tego mogą być straszne, a mimo to gdzieś nas ciągnie. Gdzieś przekonujemy samych siebie i innych, okłamujemy, że to jest wyjątkowa sytuacja. A bo przecież wielu tak i tylu ich nie złapano. Może nikt się nie dowie. Ile razy stajemy, jesteśmy konfrontowani z przykazaniami, z radami dobrych ludzi, z nauczaniem Kościoła. Nie? A i tak nas ciągnie ku złemu. My też często źle wybieramy. My też często jesteśmy naiwni. Pewnie my też nieraz mówiliśmy albo powiemy: o ja głupi, głupia, o my naiwni. Ale to było bez sensu. Ale się dałem oszukać.
A Jezus? A Jezus się nie wścieka. A Jezus nie przewraca oczami, a Jezus nie mówi, no widzisz, stało się, znałaś prawo, wiesz, jak to powinno być, sama sobie jesteś winna. Nie. On w tym momencie przykucnął i zaczął pisać palcem na piasku. Nie wiem, czy to widzicie. Wiecie, jakie tam są emocje? Nie? Ona jest ledwo co pochwycona na cudzołóstwie. Tam są jakieś niesamowite nerwy. Oni mają zaraz ją zabić, ukamieniować. Jaki tam musi być tumult, jak w nich wszystkich musi wrzeć. I w tym całym tyglu Jezus przykucnął i pisze palcem na piasku. Egzegeci zachodzą w głowy. To co on takiego musiał tam pisać w tej chwili? Niektórzy mówią, że pisał tam imiona. I wśród tych wypisywanych imion ci, którzy tak stali i chcieli ją kamieniować, nagle zaczęli rozpoznawać imiona tych, z którymi może oni byli powiązani jakimś grzechem. Inni mówią, że Jezus wprost pisał tam grzechy. Teraz cały ten wściekły tłum nagle miał niesamowity rachunek sumienia. Nagle zaczynał rozpoznawać swoje winy. Nagle zaczynał widzieć swój własny grzech tam zapisany. Ale jest też taka interpretacja, która mówi, że Jezus tam, kiedy przykucnął, napisał jedno słowo. Cudzołóstwo. I wiatr, który wiał delikatnie, poruszał ten piasek. Także słowo to zaczęło się zacierać. I już po chwili nic tam nie zostało. A gdybyś ty stał właśnie tam, przy Jezusie, przy tej kobiecie, jak myślisz, jakie słowo zostałoby napisane? Jaki grzech? Jakie imię?
Bez względu na wszystko, piasek pod wpływem wiatru zacznie się poruszać. I nawet najgorszy grzech nie pozostawi śladu. I nawet największa słabość może zostać zatarta, zapomniana. W tych rekolekcjach będziemy chcieli poznawać prawdę. Dzisiaj każdy ma swoją prawdę, ale spróbujemy odkryć pewną obiektywną prawdę. Prawdę o Bogu, prawdę o drugim człowieku, prawdę o nas samych. I nie po to, żeby się zdołować, żeby załamać ręce, żeby się poczuć, jakże to fatalnie jesteśmy. Nie. Ale żeby doświadczyć nadziei, żeby doświadczyć wiary i miłości, żeby spojrzeć na te słowa napisane na piasku i zobaczyć, jak w końcu nic, żadnego śladu po nim nie zostaje.